Witaj, nazywam się Bogna Listewnik, jestem fizjoterapeutką i od wielu lat interesuję się psychosomatyką, czyli połączeniem ciała i umysłu. Jesteśmy właśnie w serii filmów dotyczącej ćwiczeń fizycznych, dzięki którym możemy uwolnić emocjonalne napięcie. I dzisiaj zajmiemy się napięciami związanymi z barkami i karkiem, które zazwyczaj związane są z braniem na siebie zbyt dużej odpowiedzialności. Z punktu widzenia zdrowia, za naszą największą odpowiedzialność powinniśmy uznawać dbanie o siebie i kreowanie własnego życia, bo jeżeli my będziemy szczęśliwi, to ludzie wokół nas również. Niestety wielu z nas przejmuje na siebie zbyt dużo odpowiedzialności. Tryb matki Polki, zawsze opiekujesz się innymi, zostajesz do późna w pracy, nawet jeżeli czujesz się zmęczony i nadwyrężony. Jest tak dlatego, że w dzieciństwie, kiedy powinniśmy się radośnie bawić, zbyt szybko musimy przejmować odpowiedzialność. Za rodzeństwo, za pijanego rodzica, za obowiązki domowe i szkolne. Często ten stres zatrzymuje się w naszym karku i pozostaje tam, nawet jeżeli nie musimy go już nosić. Więc dzisiaj oddamy trochę tego napięcia, zrzucimy ciężar z barków. Tak tego rodzaju ćwiczenia działają małymi łyżeczkami, czyli każdy taki trening, który zrobisz, skoncentrujesz się na czuciu i oddasz to, co na ten moment możesz oddać, przybliży cię do większej lekkości. W tych ćwiczeniach koncentrujemy się na czuciu ciała i czuciu emocji, na głębokim oddechu i na wydawaniu dźwięku przy wydechu. Pierwsze ćwiczenie to krążenia barków do tyłu. Postaraj się robić to w jak największym zakresie. Mocno do góry z wdechem, mocno do tyłu, mocno w dół i mocno do przodu. Głęboki wdech i dźwięk z wydechem. Powtarzaj to przez 2 do 5 minut. Następnie wzruszamy ramionami do góry. Wydech w dół i takie zrzucenie wszystkiego, czego już nie potrzebujemy.
Możesz też dodać słowa klucze. Nie obchodzi mnie to. Nie chcę się tym zajmować. To nie jest moja odpowiedzialność. Mam to w dupie. Strząsam tą odpowiedzialność z siebie. Nie obchodzi mnie, co ludzie myślą. Puszczam to wszystko. Możesz też spróbować robić to szybciej. I tak kontynuuj przez 2 do 5 minut. Inną metodą ekspresji jest uderzanie łokciem w tył, tak jakbyś chciał zrzucić coś ze swoich pleców. Złaź ze mnie! Nie chcę ciebie! Złaź! Sio! Kontynuuj tak przez 2 do 5 minut. Kolejne ćwiczenie dotyczy szyi. Szyja jest takim przejściem między głową, która myśli, a ciałem, które po prostu chce się radośnie ruszać. Dlatego też często możemy tu spotkać dużo napięć, bo często te dwie części nasze stoją w konflikcie. Ręce złożone w koszyczek połóż na potylicy i schyl brodę do mostka. Oddychaj głęboko, wydawaj dźwięk ulgi przy wydechu. Poczujesz rozciąganie karku, prawdopodobnie też w plecach, szczególnie w odcinku piersiowym.
Oddychaj głęboko.
Czuj swoje ciało, czuj, że opuszczają cię napięcia. Pozostań w tej pozycji minutę. Następnie prawe ucho przybliż do prawego barku, dociśnij lekko prawą ręką. Lewy bark opuść w kierunku do ziemi. Ok, to samo powtórz na drugą stronę. Podobnie możesz postąpić ze skrętami.
Na każdy ruch poświęć minutę. Na końcu usiądź prosto, odetchnij pełną piersią, zrób jeszcze kilka wdechów i wydechów z dźwiękiem. Uśmiechnij się do siebie, podziękuj za tą praktykę. Dziękuję również Tobie. Oby wszystkie istoty były szczęśliwe i do zobaczenia w następnych filmach.